Cześć, jak uczyć się angielskich słów? Czyli trochę wracamy z tym tematem do korzeni, bo wbrew pozorom mam czasem takie pytania, jak uczyć się angielskich słów? Bo Darek, ja dużo czytam, nawet sporo rozmawiam z ludźmi, ale te słowa mi wypadają. Ktoś powie jakieś nowe słowo, ja tego zapominam. Czy uczę się też z twoich materiałów, a czasem jakieś słowo nie chce mi wejść do głowy. I faktycznie czasem tak bywa, że są takie słowa, czy takie zwroty, tak, nawet krótsze zwroty, czy takie frazale, które trzeba trochę przycisnąć, które trzeba trochę, uwaga, uwaga, przewałkować. I to jest dobre słowo, przewałkować. Dziś podam Ci taką moją procedurę na to, jak praktycznie w 90% sytuacji po jednym przerobieniu takiego słowa, czy takiego krótkiego zwrotu, zapamiętasz to już za pierwszym razem. Ale najpierw jak się nie uczymy, bo to jest bardzo ważne, a cały czas ludzie tak robią. Czyli biorą sobie listę słówek, wypisują słowo angielskie, tłumaczenie polskie, słowo angielskie, tłumaczenie polskie i to jest bardzo złe. Z kilku powodów. Po pierwsze, tak naprawdę już tak podstawowo, bardzo często się zdarza, że my nawet tego nie sprawdzamy, mówię uczący się, tylko mamy to słowo i tak domyślamy się, to się chyba wypowiada w taki sposób. Weźmy sobie na przykład takie słowo, tak? Po pierwsze, jak to się wymawia? Reminisce, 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 reminisce. Więc wystarczy sobie wejść, sprawdzić wymowę, odsłuchać, choćby na zwykłym translatorze i mamy reminisce. Możesz nawet twardo powiedzieć reminisce, reminisce i to przejdzie, to będzie nadal lepsze niż jakieś kombinacje, jakieś wariacje, domyślanie się na podstawie naszych wcześniejszych doświadczeń. Więc mamy pierwszą rzecz, pierwszy błąd, że my po prostu jedziemy jedno pod drugim. Ale okej, zakładam, że jesteś bardziej rozgarniętą osobą i wcześniej sprawdzasz to, sprawdzasz tę wymowę, wypisujesz sobie to, ale nadal lecisz. Angielskie słowo, polskie tłumaczenie. Czy na odwrót, polskie słowo, angielskie tłumaczenie. Całe na biało wchodzi nam tu abstrakcyjne znaczenie, a właściwie abstrakcyjne tłumaczenie. Bo cóż nam mówi słownik w tej sytuacji? Sprawdzam sobie. Wspominać, wspominać coś. Aha, czyli jak on na przykład wspomniał o czymś, tam o jakiejś sytuacji, to mogę tego słowa użyć. No właśnie nie, bo widzisz, tutaj chodzi o ten kontekst, że u nas też mamy różne rodzaje wspominania. Na przykład wspominam jakieś stare czasy. Czy na przykład, wspomnę o tym następnym razem, jak będziemy rozmawiać. Że wspominać coś, wymieniać, tak? Wymieniać jakieś rzeczy też wspominam o czymś. Do tego dochodzą różne synonimy, typu przypominać coś, przypominać sobie o czymś. Widzisz, cała masa możliwości. Bardzo często jest tak, że jakiś synonim, jakieś słowo działa w 10 rodzajach sytuacji, a w tej jednej nie. Zobacz, najprostszy przykład. Kupowanie i zamawianie. Przez internet możemy i kupować, i zamawiać, ale w sklepie przychodzimy i raczej kupujemy. Nie zamawiamy ziemniaków przy ladzie, prawda? I to właśnie o to chodzi, o ten kontekst. No i tam słuchaj, po drodze jeszcze masa, masa rzeczy, które mogą pójść nie tak przy takim uczeniu się na pamięć, na zasadzie słowo, tłumaczenie. Co zatem robić? Gdybym miał Ci doradzić, to ucz się mniej, a poświęć na to jedno konkretne słowo więcej czasu. Wiem, że to nie brzmi dobrze, gdy musisz na przykład na wczoraj nauczyć się 100 słów, to wtedy nie brzmi to zbyt optymistycznie, Ale w każdej innej sytuacji, jeżeli chcesz się nauczyć jakiegoś słowa i faktycznie go używać, tak, nie tylko tak wyrywkowo znać to słowo, ale później nie użyć tego w zdaniu, gdy ty mówisz, albo gdy to usłyszysz, to kurczę, jak to było, coś tam kiedyś coś słyszałem na ten temat. Jeżeli nie chcesz takiej sytuacji, to musisz to słowo, uwaga, uwaga, przewałkować. I co ja robię? Więc po pierwsze sprawdzam wymowę. Oczywiście, sprawdzam wymowę tego słowa, staram się też sprawdzać różne wymowy, bo czasem brytyjska od amerykańskiej się różni. Czasem nieznacznie, a czasem tak, że na pierwszy rzut ucha można by tego nie wyłapać. Druga rzecz, sprawdzam to w zdaniu. Ja już teraz wiem, że to reminisce to jest tak przywoływać jakieś wspomnienia, tak wspominać na przykład stare czasy, wspominać jakieś rzeczy z dzieciństwa. To właśnie oznacza to słowo. So we reminisced about the old days, czyli tak powspominaliśmy stare czasy z jakimś na przykład przyjacielem. I jak nie wiem, skąd wziąć takie przykłady, to jak wpiszesz to słowo w dowolną wyszukiwarkę i podasz examples, to będziesz mieć masę przykładów. Jeżeli nadal masz problem z jakimś słowem, napisz mi w komentarzu, ja ci podam jakieś przykłady i podam ci dokładne wyjaśnienie tego słowa w taki sposób, że ty to zrozumiesz bez problemu, ok? To jest taki prezent ode mnie. Śmiało, napisz mi taką wiadomość, ja sprawdzam regularnie komentarze. Jeżeli nawet nie odpiszę, to napisz mi wiadomość prywatną: Darek, bo chodziło mi o takie i takie słowo. I ja ci w tym pomogę. I następnie wchodzi część kreatywna. Musisz zrobić tym słowem różne czynności. Tu już naprawdę wszystko zależy od ciebie. Postaraj się znaleźć jakąś piosenkę z tym słowem. Jak wpiszesz to słowo i dopiszesz song lyrics, to z dużym prawdopodobieństwem znajdziesz to słowo w piosence. Jak wpiszesz to słowo w jakimś portalu z wideo, dopiszesz to słowo i dorzucisz meaning, to znajdziesz wyjaśnienie tego słowa. Znajdziesz jego definicję. Jak wpiszesz to słowo w wyszukiwarkę obrazkową, to być może znajdziesz jakiś obrazek, który pomoże ci skojarzyć to słowo z jakąś sytuacją. Tak, jeżeli to będzie jakiś rzeczownik, to wtedy zobaczysz to słowo. Albo zobaczysz jakąś scenkę, która jest nawiązaniem właśnie do tego słowa. Na przykład jak w tej sytuacji dwóch znajomych rozmawia nostalgicznie. We reminisced the old times, tak? Żeśmy sobie powspominali stare czasy. No i za każdym razem ty to powtarzasz, starasz się tworzyć jakieś swoje wariacje, kombinacje. Nawet jeżeli nie masz pewności, czy one będą w 100% poprawne, to zapamiętujesz to słowo i później już będzie ci łatwiej, bo wyłapiesz je w kontekście. Czy jest to magiczna sztuczka na szybkie zapamiętywanie słów angielskich? Tak. Będziesz pod wrażeniem, że tak naprawdę po pierwszym przerobieniu czasochłonnym i wymagającym, ale zapamiętasz to słowo na 100%. Więc co jest lepsze? 10 razy uczyć się na pamięć listy słów, stracić przy tym dużo czasu i na koniec niewiele z tego zapamiętać, czy poświęcić czas na jedno konkretne słowo, wycisnąć z niego maksa i w 90% sytuacji znać to słowo i znać jego prawdziwe znaczenie, być w stanie go używać. Jeżeli ten przekaz Ci się podobał, koniecznie daj mi znać, będzie mi bardzo miło. Być może Ty masz jakieś inne swoje sposoby, jakieś triki na naukę słówek angielskich, bardzo chętnie ich posłucham. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, cześć.